Złowiłem potężną rybę na zestaw wędkarski z Temu.
Temu.
Wędka Skorpion, kołowrotek disco, do tego nawinięta gruba plecionka i na końcu zestawu jerk. To jest właśnie przepis na wędkarski sukces.
To jest...
Czas trochę jednak zwolnić tempo. Nad wodą z wędkami meldujemy się z samego rana i już w pierwszych rzutach melduje się pierwsza ryba.
Jest. Jest, jest, jest.
Jochi okoń.
Trzydziestak. Jest. Ładny. Bardzo ładny okoń chyba. Sandacz. O, malutki, ale poszedł.
Dobra, ale ile można łowić te małe rybki? Czas założyć tajną broń z Temu i złowić kabana.
Jest. Szymon! Był strzał. Nie wiem, czy nie będzie jakiś wielki, stary. Po jaki sandacz. Czekaj, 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 czekaj.
Nie, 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 zabrałem podbierak.
Pierwszy rzut praktycznie albo drugi na jerka. Tutaj zobacz, zobacz ile tutaj jest, człowieczku. Na jerka z Temu przywalił sandacz siedemdziesiąt trzy centymetry z płycizny. No niestety sandacz chyba nie przeżyje. Całe szczęście właściciel łowiska prosił nas, żebyśmy sandacza mu powierzyli na kolacyjkę, także chyba tak trzeba będzie zrobić. No nie zawsze w przypadku sandaczy wszystkie przeżywają. Jeruś z Temuś oraz zestaw skorpionowy z Temu dały radę. Wynik końcowy to dwa sandacze i jeden okoń, a już niedługo kolejne TikToki ze sprzętem z Temu.
Jak widzicie, wędka Skorpion dała sobie radę z wielkim sandaczem, a dodatkowym jej atutem jest to, że ma zapasową drugą sekcję.
Pamiętajcie
Pamiętajcie także o kodzie zniżkowym i na razie.